No i witam was dzisiaj bardzo, bardzo serdecznie z tego gorącego popołudnia. Yy, dzisiaj będzie unboxing, dzisiaj będzie bardzo ciekawy unboxing, yy, unboxing rzeczy, których, które mam w tymże bardzo kwiecistym i dżunglowym plecaku trzymanym w niebieskich kolorach, ale nie będę tu dłużej prawił już o tymże plecaku, lecz przejdę do unboxingu tejże rzeczy. Yy, będzie to wiele, będzie to wiele gier, mogę, mogę, mogę to przyznać, zresztą nie będę to ukrywał więcej w tajemnicy, bo pewnie wiecie, co to jest. Są gry. Gry na Xboxa, tak jest, to są gry na Xboxa, które będę po kolei wam przedstawiał, pokazywał i tak dalej i tak dalej. Yy, tyle, że pewnie yy, temat jest trochę, yy, tytuł jest trochę przekłamany, gdyż są to gry na Xboxa pierwszego, tak jest, to nie będzie, to nie są gry na Xboxa trzysta sześćdziesiąt, lecz to są gry na Xboxa, który wyszedł bardzo, bardzo dawno, pewno wiele ludzi jeszcze w ogóle nie wiedziało, że taki Xbox wyszedł. I w pierwszą grę, jaką mam do rozpakowania, to jest oczywiście High Heat Major League, League Baseball dwa tysiące cztery. Yy, Download New Content on Xbox Live, tak jest. Yy, jednak dlaczego kupiłem te gry, zaraz będę wszystko mówił w trakcie unboxingu. Jak widzicie, tutaj jest N T S C, to dla bardziej ogarniętych dużo znaczy. Dla mnie również. Pociąg jedzie akurat teraz. No ale tak się zdarza. Yy, no więc dobra, czekajcie, niech się nie przejedzie, jest zwykły kibel. Yy, dobra. Jedziemy z unboxingiem. Yy, pierwsza to jest gra, to już mówiłem jej tytuł. Yy, jest to stara gra i tak dalej i tak dalej. Yy, ale mam nadzieję, że będzie nadal mnie cieszyć, nadal będzie się fajnie mi w nią grało i zaraz będę mówił, dlaczego kupiłem, po co, dlaczego yy, w ogóle Y i tak dalej. Yy, następną grę mamy Conflict Desert Storm. Grałem w tą już grę na P C-cie. Yy, jest to gra dosyć fajna, mimo iż stara i no <clears throat> stara, starym grom trzeba dużo wybaczać. Tej również będę musiał wiele rzeczy wybaczyć. No jak, jak znacie, jeżeli ktoś grał kiedyś w jakąś starą grę, to wie, że tam już są te elementy niektóre także tak przestarzałe, że to już naprawdę ciężko się gra. Yy, ale nadal będzie mnie cieszyła giera. Jak widzicie, tutaj nie ma instrukcji, zaraz instrukcję mam w innym w ogóle opakowaniu, więc będę musiał wziąć. Tutaj jak widzicie płyta jest, no nie no, to, to tutaj akurat nie jest takie lusterko, yy, ale w większości jest to bardzo, bardzo w dobrym są te yy, w stanie utrzymane te płyty. Na razie mamy dwie gry. Kupiłem to od kolegi. Kupiłem to od kolegi, którego mu to nie było potrzebne, który, który po prostu już, już nie dość, że nie grał, to jeszcze nie, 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 nie potrzebował. Kupiłem to za pięćdziesiąt złotych, według mnie mała suma za tyle gier. Zresztą zobaczycie za ile gier i jakie te, jakiej te gry będą jakości, gdyż to są na razie takie tytuły, można powiedzieć, średniej jakości, gdyż no tutaj w FIFA dwa tysiące dwa chyba najsłabszy tytuł z wszystkich, jaki tutaj mam. Korea, Japan, oh yeah. Więc no, Stara gierka, no ale nadal jara. No i tutaj mamy ciekawy tytuł, jest Mecha Assault Only on Xbox. Tak jest, więc live online novelty jednakże na, na konsoli Xbox, która wyszła w dwa tysiące lub w roku dwutysięcznym lub dwa tysiące pierwszym. Już niestety nie ma tego, nie ma już live'a. On był, ale już został wyłączony, zresztą został wyłączony bardzo wcześnie, jak na konsolę, gdyż no na P S trzy, no ale można, na P S dwa, no ale można sobie grać na X, na, przez internet, a tutaj już niestety nie. Yy, a szkoda naprawdę, bo tutaj było dużo gier z potencjałem i bardzo szkoda, że to zamknęli, naprawdę ja żałuję i szkoda. No też tutaj widzicie, Get Xbox Live and download free maps and maps. No niestety już ja sobie nie pobiorę. Yy, to jest już nasza czwarta gra w unboxingu, jak widzicie FIFA jest nawet wyblakła troszkę, no wcale się nie dziwię, mm, bo to są stare gry. Co oznacza N T S C? N T S C oznacza to, że... Zresztą wytłumaczę wszystkim, co nie ogarniają. Znowu trochę wyblakła gra. N T S C to jest standard dla gier z U S A. Jeżeli chcemy kupić sobie grę na przykład w Polsce, to ona będzie na pewno w standardzie P A L. Zresztą to jest na wielu pudełkach oczywiście konsolowych, że jest to standard P A L i będzie ona chodziła tylko w, na konsoli P A L. A konsola P A L to jest konsola taka, która jest sprzedawana w Polsce i, i gdybyśmy na przykład kupili konsolę w U S A, to ona by właśnie była w, w N T S C i by gry z, z P A L na niej nie chodziły. To jest bardzo niefajne według mnie zagranie Microsoftu, gdyż no, no niestety tak się niestety dzieje, że blokują oni yy, może nie, po prostu nie, tylko w tej lokalizacji, jakiej kupiliście grę, w, w takiej lokalizacji mogliście ją yy, kupować również na nią gry. No dla mnie to nie robi żadnej różnicy, no dla, tylko dla konsolowców, a ja nie jestem konsolowcem. Tutaj nie mam płyty, gdyż płyta jest w konsoli, konsolę już nie będę na razie pokazywał, potem pokażę, gdyż jeszcze nie podpiąłem i tak dalej. Kiedy... Kto tu jedzie? Z konsoli zapewne nie będzie unboxingów. A, maluszek jedzie, jaki obładowany. Ja pierdzielę. Ale mniejsza. Z konsoli, z Xboxa nie będzie raczej yy, w ogóle let's play, gdyż nie mam yy, P V R-a, nie mam Dazzla, więc może kiedyś kupię. Tu mamy grę Star Wars Jedi Starfighter, tak jest. Przestałem trochę mówić o grze, żeby właśnie skupić się na N T S C i dlaczego, dlaczego kupiłem konsolę i tak dalej. Yy, tutaj mamy następną bardzo fajną grę, jak widzicie, gry ciągle idą zwyżkowo, yy, są coraz lepsze. Yy, tym, tym razem mamy Return to Castle Wolfenstein, Tides of War, It's definitely coś tam, coś tam Xbox Live Experience, yy, Official Xbox Magazines, Editor's Choice, Choice. Yy, też mam nadzieję, że mimo iż gra jest dosyć stara, z dwa tysiące trzeciego roku, da mi dużo yy, radości. Jak widzicie, płytka, płytka jest we wzorowym stanie. Zresztą pokażę płytkę, ile uda mi się ją ściągnąć. Wszystkie płytki są naprawdę w dobrym stanie, jak na... Niestety chyba mi się nie uda płytki wyciągnąć. Udało się, tak jest. Tak wygląda płytka, jest naprawdę w dobrym stanie. Wszystkie te płyty, jak na yy, starość i w ogóle wiek tych gier, są rewelacyjne. Yy, tych gier jest dużo, tych gier jest powyżej dwudziestu, więc będzie trochę unboxingowania. Wiem, że teraz wiele ludzi, yy, którzy mnie oglądają, mówią: ja pierdzielę, ale głupota, kupować takie stare gry. Ale nawet kupiłem je po to, żeby stare na półce. Tutaj rewelacyjne pudełko z Enter the Matrix. Yy, można powiedzieć takie trzy D. Nie wiem, czy to będzie widać na filmie. Tak wygląda yy, tył tego pudełka. Gra jest z dwa tysiące trzeciego roku, więc również wiekowa. Nie mam w y, aparacie autofokusu, więc wielu elementów pewnie nie będziecie widzieć. Czekajcie, rozpakuję. Tak wygląda gierka. A minus, bo tam ktoś się kiedyś sprzedawał. One mają na pewno te gry ze sobą wiążą wiele, wiele bardzo ciekawych i rewelacyjnych historii. Jednak no ja ich nie znam. Teraz y, historia tych gier kontynuuje. Y, po prostu są u mnie, już taka się z nich zrobiła kupka, a będzie ich dużo, dużo więcej. Kill and Switch, o tej grze słyszałem bardzo dużo, słyszałem, że jest bardzo dobra. Y, grałem w nią na P C, więc będę, będę miał jakieś yy, doświadczenie już z tą grą, więc naprawdę fajna, fajna gierka. Było coś, co było w niej bardzo, bardzo yy, ciekawego, to to, że było w niej bardzo inteligentne, była w niej bardzo dobra sztuczna inteligencja. Yy, więc tu jest jakiś ninja. Dlaczego niektóre gry nie mają yy, instrukcji? Bo zaraz wam pokażę, instrukcję mam w innym opakowaniu. Nie chciałem, żeby mi się zniszczyły, więc włożyłem gdzie indziej. Tak jest. Mianowicie do tego worka. Według mnie jedna z ciekawszych gier, jakie dostałem, to jest Far Cry Instincts, czyli w tym momencie już mam wszystkie Far Cry, jakie dotąd wyszły, już mam jedynkę, dwójkę i Instincts, no i preorder trójki, ale to później Only on Xbox, więc to jest tylko dla Xboxa. Yy, Giera naprawdę rewelacyjna, będzie fajna, niektórzy mówili, że nie jest fajna, ale naprawdę ważne, że mi się podoba. Yy, To jest, można powiedzieć, kontynuacja jedynki z kompów, z, z P C-ów. Więc bardzo ciekawa, bardzo ciekawa gierka i tak dalej i tak dalej. Już się coraz, coraz wyższe nam się robi ta kubka, znaczy to sobie tak można powiedzieć fajnie wyprostuję. Żeby było, że, żeby ładnie stały. Tak jest. <clears throat> Co mamy dalej? Mamy instrukcję. Instrukcja, do której przyjdę zaraz, na razie nie będę się tym zajmował. Dobra. I mamy, kurde, siedem minut mi zostało, trochę mam mało. Yy, coś jeszcze, jak tutaj mam jeszcze jakieś tytuły? Mam, wszędzie nawet mam te tytuły. Więc będzie długi unboxing, bardzo mnie to cieszy. Tutaj mam Midnight Club, Midnight Club dwa, którą również mam na P C, z którego to jest rok dwa, z dwa tysiące trzeciego, więc nie, yy, nie oczekuję rewolucji, ale jest bardzo dużo fajnych rzeczy. Jest Players One cztery. Yy, do tego, że do Xboxa dostałem również trzy cztery pady, więc yy, trzy oryginalne i tutaj też płytę, płytę zostawiłem tam na Xbox, na konsoli, chciałem sprawdzić, jak to działa i tak zostawiłem. Yy, więc yy, tak jest. Yy, między innymi superowa gierka, na P C grałem, Ma tam osiemdziesiąt coś na Metacritic, więc oczekuję, że będzie niezła. <clears throat> Co mamy dalej? Wow, Wolverine Revenge, czyli Max, czyli yy, X-Men dwa na konsolę. Tak jest, o tej grze nie słyszałem, nawet nie wiedziałem, że będę miał. Taka niespodzianka, słyszę, że płyta jest w środku. Sobie rozpakujemy. Zobaczę, jak ze stanem płyty. Jeszcze nie widziałem sam. Nie no, lusterko, lusterko, lustereczko powiedz przecie. No wszystkie te naprawdę płyty są rewelacyjne, jeżeli ktoś lubi re, granie retro, to to jest do, to do niego nie lada gracka ten unboxing, gdyż y, wiem, że wielu ludzi jakoś nie, nie jest przychylnie nastawione do unboxingów. Mm, a ten unboxing nie dość, że długi, to jeszcze nudny. No, y, już, bo rozpakujemy no stare gierki, no stosunkowo są bardzo stare. No, naj, najmłodsza gierka to chyba dwa tysiące piąty rok i to był Far Cry Instincts, więc przepraszam za to, no ale głównie kupiłem to, żeby poczuć, poczuć te, te, te gry, te, to retro granie. Yy, to coś, co było naprawdę dawno. Wow, patrzcie, co było! Ja pierdzielę! Ja pierdzielę, jeszcze jest zdrapka na yy, dwa darmowe yy, miesiące Xbox Live. To jest aż nieprawdopodobne. Ciekawe, czy by to teraz działało na Xboxie takim du dużym. O was normalnie ja, kurde, słuchajcie, aż to będę musiał wychodzić kogoś, kto ma Xboxa i z nim to spróbować, gdyż no kurde, naprawdę superowo. Yy, zobaczymy, jak to się ten. I teraz zaczynają się naprawdę rewelacyjne tytuły, tak jak The Suffering, pierwsza część, naprawdę straszna gierka, którą oglądałem yy, takiego youtubera z P W D P, PewDiePie. Kto wie, kto wie, yy, kto to jest, to dobrze, kto nie, to niech sprawdzi, rewelacyjny koleś. Mimo iż yy, po angielsku nagrywa to bardzo fajnie. No i Rock to, Rojow to grał, więc również y, będę mógł poczuć to, co on, bardzo mnie to cieszy. Kurde, fajnie, fajnie, z dwa tysiące czwartego roku. Yy, tą grę na pewno przejdę, tą grę na pewno przejdę na Xboxie, na moim kochanym. Więc yy, fajnie, fajnie, co, co mamy dalej? Tutaj się już nam skończyło, tutaj mamy. Muszę trochę przyspieszyć, gdyż... O kurde, Soul Calibur dwa, rewelacja. Na, pierwsza nawalanka w naszej tej, na Xboxa jedynkę, to jest e, oczywiście N T S C. Y, mamy tutaj komplet, czyli mamy i to, i to. No bardzo mnie to cieszy, superowo, y, będzie, będę naparzenie po pyskach. Brakowało mi tego, myślałem, że nie będzie, a jednak będzie, więc Soul Calibur dwa trafi na naszą półkę, na mój, na moją coraz wyższą wieżę. Co mamy dalej? Co mamy dalej? Będziemy szybko, to musimy... Y, Blinx, only on, only on Xbox, to jest też również stara gra, o niej praktycznie nie słyszałem. Z dwa tysiące drugiego roku, więc eks-, ekskluzyw, ale to jakie to ekskluzyw jest, to tu ja nie rozumiem. Jakieś dziwne pudełko, powiem wam szczerze. To jest N T S C, N T S C, więc kupione w U S A.
Mm, jedna płyta. No, bardzo się cieszę, fajnie, że coś takiego jest. Tylko że takie dziwne pudełko, no ale mniejsza. No zwykłe, nie, nie ma się do czego przyczepić, trochę urwane to widzę. No ale to już wiekiem tej gry można wybaczyć niestety. Tak to już jest. Co mamy dalej? Mamy, zostały nam jeszcze tutaj dwie gry. Jedna jest naprawdę hiciorem, jest to Hitman dwa Silent Assassin. Przeszedłem tę grę ostatnio na P C, na laptopie. I muszę przyznać, że jest rewelacyjna. Przejdę sobie jeszcze raz, dlaczego nie? Na Xboxie. Xboxie jedynce. Tak wygląda płyta, no lustereczko powiedz trzecie. No instrukcja. Chciałem wam jeszcze pokazać wszystko, te instrukcje i tak dalej ale zabraknie mi niestety czasu. Time Splitters dwa, ja pierdzielę. Trójka, no niestety na trójkę wiele ludzi czeka. Tutaj mam, przejrzę z wami te <clears throat> niektóre instrukcje. Jeżeli yy, wystarczy mi czasu, to przejrzę również wszystkie gry, jakie mam. Ale wątpię, czy mi starczy na instrukcję wszystkie czasy i tak dalej i tak dalej. Yy, więc wątpię, że mi to wystarczy czasu. Tutaj mamy Xboxa, kolejną grę na Xboxa jest to NASCAR Thunder dwa tysiące cztery. Yy, jest to kolejna gra, Race the Park, not the Track. Coś w tym stylu, coś w tym stylu, będę się tym ogarniał to wszystko i teraz może wam pokażę. Yy, tam są jeszcze gry oczywiście, ale może wam jeszcze pokażę. Zostałem, zostawiałem na dwa, na ostatnią, na ostatni moment największe hiciory. A pokażę wam instrukcję. Tutaj mam instrukcję do Far Cry Instincts, tak jest. Characters i tak dalej i tak dalej. Valerie Cortez, ona była również w pierwszym. Wow, są pojazdy, więc będzie do pojeżdżenia. Są jakieś weapons, czyli bronie. Butterfly Knights. No, bardzo dużo tych broni jest. Na y, pudełku pisało, że siedemnaście, więc mam nadzieję, że nie jest przekłamane. Tutaj widzicie, akurat wszystko jest naprawdę świetnie. Double kill, multiplayer, in-game interface, niestety multiplayera już nie ma. Yy, co mnie jakoś nie martwi, Brother in Arms and Art in Blood, mam tą grę. Była kiedyś w Action. Dalej mamy instrukcję, no bardzo zniszczoną instrukcję do Kill Switch, yy, jednej z fajniejszych gier, jakich w ogóle dostałem. Na tą, tą gierkę Basic Training i tak dalej i tak dalej. No nie będę, nie będę jakiegoś strasznie przykładał wagi do tych instrukcji, gdyż to naprawdę yy, nie dość, że bogate, to jeszcze yy, głównie skupiają się na tym samym, więc nie mam po co yy, się na tym skupiać. Fajny Xbox, że naprawdę yy, do skupi-, sobie zakupiłem. Tutaj mam jeszcze Duster Navigation D P. No, no mówię wam, no mówię wam, jeżeli ktoś chciałby poczuć się retro, to no zapraszam do mnie na Xboxa jedyneczkę, będzie naprawdę fajnie. Już niedługo dostanę telewizor do pokoju, ponieważ kupiłem je do pokoju nowy, więc bardzo świetnie. No i ostatni bardzo gorący tytuł, jeżeli tu mi nic nie zostało. Tu mi został tylko piórnik, w którym zaniosłem pieniądze. I dwa tytuły, które są najlepsze i naj, najnowsze, czyli G T A Vice City i G T A trzy. Tak jest, to jest według mnie najlepszy tytuł, jaki dostałem na tą konsolę, mimo iż kończy mi się czas, to jak najszybciej wam to pokażę. Są to tytuły bardzo aktualne, te gry się nigdy nie zestarzeją. Yy, grafika w trójce jest nadal aktualna, bardzo mi się podoba, no a Vice City no to klasa sama w sobie, yy, kwintesencja G T A. Zostało mi pięćdziesiąt dziewięć sekund, więc będę się streszczał. Nie wiem dlaczego, jakim cudem dostałem do Vice City dwie instrukcje, w ogóle mnie to nie mar-, nie martwi, powiem wam szczerze, że nawet jestem bardzo ucieszony. No a do trójki dostałem jedną instrukcję. Wow, jaka fajna mapa! O kurde, popatrzcie. No nie no, superowo, to bardzo się cieszę z tego, że zakupu. Dziękuję wam za oglądanie tego unboxingu, szkoła już trwa w najlepsze, więc będzie mało materiałów, zresztą jest mało materiałów, yy, ale mam nadzieję, że zawsze coś tam do was wrzucę, więc zresztą tak jak jest teraz. Yy, więc tak to wygląda po wypakowaniu ogólnym, tak wyglądają wszystkie gierki. Yy, jest tego trochę, zaraz wszystko policzę i będę się z wami żegnał. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jeden, dwa, na trzy, na cztery, na pięć, na sześć, na siedem, na osiem, na dziewiętnaście gier. Yy, więc dzięki wam wielkie, dziewiętnaście gierek, unboxing dziewiętnaście gierek na Xboxa. Dziękuję wam bardzo za oglądanie tego unboxingu. Cześć, czołem, pozdrowionka, do usłyszenia następnym.